Ja z gastronomii odchodziłam, jak się w SIM-ie już byłam, to jak się dowiedziałam, że tutaj budują ten budynek, tak ja już robiłam starania, żeby się dostać na Szwederowo. Bo już miałam dosyć tego. Jak miałam, pamiętam, mojego Michała, już tak miał, nim poszłam do tego SIM-u, to ja jadę stamtąd, z tej Dworcowej na Szwederowo z tym rozklekotanym autobusem, jechał Sobieskiego Dworcową i tu na Szwederowo. To przecież, a już mieszkałam na Ugorach, to przecież człowiek nigdy nie wyszedł o właściwej porze do domu. Mimo że byłam kierownikiem, to musiałam czasem zostać, bo jakaś kontrola, czy ktoś przyszedł, czy coś. I wtedy telefonów nie było. Chociaż już miałam wówczas telefon w domu, ale nie zdążyłam do przedszkola po dzieciaka. Przychodzę, tu nikogo nie ma, przedszkole zamknięte, dzieciaka nie ma. Musiałam po Szwederowie szukać, bo nauczycielka go zabrała ze sobą, mojego biedaka małego.
A gdzie przedszkole było?
Na Leszczyńskiego.
Aha, tak.
Tak. To, tak. Dzieci moje się chowały w żłobku, w przedszkolu. Mimo że mieszkałam w własnym domu, ale na Leszczyńskiego po tatusia warsztacie zrobiłam mieszkanie, bo tato mój zginął. I tam mieszkałam przez 12 lat, a potem już jeszcze w Społem załatwiałam też, że mi pomogli, dali tą zapomogę, żeby wykupić, do spółdzielni się zapisać. To były przecież problemy. A nie można było więcej jak tylko M3 czy M4, jak dzieci, nie?
Był metraż wyznaczony.
Tak, tak, także mieszkam do dzisiaj na Ugorach i na 49 metrach, ale dzieci za to, bo jak tylko zawsze miałam, pracowałam, to już jak tylko mąż zarabiał, tak dosyć, bo był, też się udzielał w klubie techniki i racjonalizacji, to tam za jakiś wynalazek, to się kupiło odkurzacz, to się to się wpłaciło dzieciom na mieszkania. Także ja nie mam takich, żeby moje gdzieś tam musiały się włóczyć po jakichś stancjach czy wynajmach, nie.